Siemaneczko, z tej strony Jurxas. Dzisiaj zademonstruję Wam bardzo łatwą, ale pyszną zapiekankę z serem. Możecie do tego dodać pomidor albo, albo bez pomidora i ketchup. To jest takie, takie śniadanie lekkie, pożywne i na pewno po dwóch, trzech kanapkach już będziecie wiedzieć, że do, dobrze wybraliście. Jak je zrobić, tak? A więc tak, smarujecie kanapkę masłem i dajecie na to, na to ser, ok? Czekajcie, hop, hop, tak. Odłożę sobie nóż. I teraz dam do piekarnika. Tylko najpierw włączę piekarnik. Czekajcie, dajmy na sto osiemdziesiąt. Patrzymy, nic nie ma. No i dajemy taką kanapkę. Myślę, czekamy około pięciu minut. Patrzymy, jak ona pięknie wygląda. Czekamy takie pięć minut i naprawdę będzie po pięciu minutach wykładamy. A jak nie, to tak, żeby była tak, ten ser się tak ładnie rozpuścił i będzie się nam rozpływał w ustach. To poczekamy i ja już czekam, aż mi się rozgotuje. Dobra, a kiedy już mi się tak ładnie przygrzała, no popatrzcie. Może czekajcie. O, patrzcie. Trochę niewyraźnie, ale ten ser naprawdę się roz, rozpłynął po całej kanapce i nawet po talerzu. A więc wyłączamy piekarnik. Hop, hop. Czekajcie, pójdę sobie, żebym się nie poparzył. Jest to naprawdę pyszna kanapka. Warta, myślę, swojej ceny. Nie ceny, tylko e, swojego... No, łatwo ją przyrządzić, a jest naprawdę... Mm, już czuję ten zapach, no popatrzcie. Pyszna kanapka. No, normalnie brak mi słów. Teraz najważniejsza chyba część, bo tutaj bez keczupu ta kanapka nie miałaby po prostu smaku. Ale ja pomyślałem i dodałem ketchup. Popatrzcie. Czekajcie. Przepraszam za to nagranie, że jest trochę takie niewyraźne, ale na razie nie mam kamerzysty. O, ketchup. Mmm, jak to ładnie wygląda. Hop. Biorę. O, ale chrupka kanapka. Mmm. I smacznego i dziękuję Wam za obejrzenie. Mmm. Pycha. Czekajcie. To na razie i cześć.